Festiwal Polska od Kuchni prezentuje Gospodyni Wie Najlepiej.
Dzień dobry moi Państwo, witamy w programie Gospodyni Wie Najlepiej. A dzisiaj ze mną KGW Jasienianki. Jakże ta nazwa brzmi dumnie. Znamy jej, kochamy, przynajmniej ja. Nie wiem jak Państwo. Jasień, nowy Jasień, to stamtąd pochodzicie. Przyjeżdżacie i robicie? Co robicie? No?
Dzisiaj robimy zupę z wczorajszego rosołu.
Zupa z wczorajszego rosołu.
Kalafiorowa.
Nie pomidorowa? Taki numer był.
Nie, kalafiorowa.
Nie, kalafiorowa. No dobrze, to co? Robimy zupę kalafiorową, ale czy ona jest taka klasyczna? Czy coś w niej zmieniamy?
Troszkę inna będzie, bo będzie z makaronem lubella, tak.
Mhm. Z makaronem kalafiorowa?
Tak.
Wow, chcecie zobaczyć, jak się to skończy? No to my się zabieramy za gotowanie i zakładamy zaraz fartuchy. Co pierwsze?
Masełko.
Dobrze, ile? 30-40 gramów?
Tak, dokładnie.
Gdzieś tak będzie, wrzućmy. Dobra, niech się topi. Co dalej?
Może kalafiorka na początek.
Kalafiksa. Dobra, ile go mamy? Z całego obrałaś? Nie.
Z całego mniejszego.
Cały mniejszy kalafior. Dobra. Wrzućmy. Co dalej?
Później bierzemy marchewkę.
Marchewa jest. Marchewa, rozumiem, dla słodkości? Tak, wrzućmy sobie taką.
Tak.
O, może być szczyptę grubą. Dobra, to sobie zjemy albo damy królikom, jak mamy. Tu?
Pietruszka.
Pietrucha. Podobnie?
Tak.
Dobra.
A nawet można troszeczkę jeszcze dodać.
Troszeczkę dodaję. Dobrze. Fajnie. I ostatni będzie seler, nie?
Seler, tak. Seler.
Dobra, seler mocny, ma dużo zapachu, fajnie. Dobra, przesmażamy. Co dalej wy macie tutaj ciekawego?
Mamy jeszcze również czosnek.
A, czy też dajemy tu?
Też dajemy czosnek.
Dobra. Całe ząbki, czy siekamy?
Mniejsze takie kawałeczki.
Kawałki przedzielone. Fajnie, bo on uwolni smak. Dobra. No to lećmy. O, to siupamy do środka.
Tak.
Dobra. Jest cebulka. I pora od razu?
Też można.
Może być. No to fajnie. Ładne kolory. I co? Będziemy używać fale. Fale Lubelli.
Tak, tak, dokładnie.
Dobra. Fajny makaron, bo czterojajeczny, z kurki są z wolnego wybiegu, więc się cieszą, biegają, nie siedzą ściśnięte. No.
A później my smakujemy i też jesteśmy uśmiechnięte.
Tak jest i smaczniejsze są, dokładnie, te jajka. No to co, tniemy. Dobra. Okej. Soliłaś? Dobra. No to trzeba. Świetnie. No dobrze. To czyli co? Mamy nasze warzywa, one się nam przesmażają, a tam obok mamy jeszcze wywar. Jak robimy wywar? Z czego robiłyście?
To jest z wczorajszego rosołu.
Ach, wspominałaś, oczywiście.
Bo tak.
A rosół był na?
Na różnym mięsie, na kaczce, na wołowince i drób oczywiście, kurczak.
Okej. Okej. No dobra. No dobra. To co? Smażymy 4-5 minut, wrzucamy i łączymy wszystkie rzeczy.
Tak, tak i łączymy wszystkie rzeczy.
Zostańcie z nami.
Makaron gotujemy jakieś 5-7 minut, tak jak jest na opakowaniu. Pięknie. Trochę zmniejszymy w nich ogień. O i już. Mamy na jedną porcję, wystarczy. Niech będzie. Tak, to sobie odłożymy jeszcze. Wrzuć resztę. Dobra. I pach! I tu mamy nasz rosół z wczoraj i te warzywa możemy wrzucać. Widzę coś tu białego. Co to?
Tak, to jest śmietanka do zabielania zupy.
Dobra. To co? Lecimy z tym do środka. Możemy wrzucać. Dobra. Dobra, mamy wrzucone warzywa do środka, mamy makaron. Ile się musi gotować nasza zupa?
Około 20 minut do pół godzinki.
20 minut. I potem zabielamy.
Później zabieram, tak.
Świeże zioła?
Świeże zioła, pietruszkę z baziuka i koporek.
Jakie? Dobrze. I koperek. No to widzimy się za chwilę. Smaczno chociaż?
Smaczna, bardzo smaczna.
Dobrze. Fantastycznie. Składajcie. Zapraszam. Chodźcie. Ja sobie przejdę z tej strony i zaraz chcę coś spróbować. Zobaczymy, czy dobrze nam to wyszło. No ale w końcu gospodyni wie najlepiej, więc na pewno tak. Także robicie. A, bo wy chcecie hartowanie.
Zahartować.
Dobrze.
Jeszcze troszkę.
Wiemy, moi Państwo, po co hartujemy? Po to, żeby ta śmietana się nie rozwarstwiła w takim dużym cieple.
Mieszamy, tak jest.
Zabielacie zawsze?
Raczej tak.
Słodką czy kwaśną? Słodką.
Słodko.
Okej. No dobra, to ja jestem gotowy. A, wiem, co Wam zrobię. Dajcie nóż, potnę jakieś, chciałyście ziółka.
Tak, pietruszka i koperek.
Koperek jest. A niech będą dwa.
Tą pietruszkę.
Chcieliśmy też pietruszkę? Chyba jest u Ciebie?
Tak.
A, jest, dobrze.
Jest.
Pietruszka, baziółki. Bardzo dobrej jakości zioła. Fajne w doniczkach. Niektóre z nich część ekologiczna. No i już. Może być tak? Taka mieszanka?
Tak.
To tylko musicie mi dać nóż. Czy nożyczkami?
<laughs> Troszeczkę idzie.
Niektórzy tną zioła nożyczkami, naprawdę. Fajnie. A tam palec, no będzie jakaś wkładka, nie? Nie, nie, nie. Tak, więcej płynu, więcej płynu. To taka słuszna porcja, co? Bardzo dobrze.
Niczego tu nie braknie.
Niczego tu nie braknie. Czy wasi mężowie wcinają kalafiorówkę w domu?
Jak najbardziej.
Lubią? A dzieciaki?
Wiem. Też.
Też. Ho, ho! To jest to, dobra. No to co? No to siup. To zawsze zmora prowadzącego, że taka natka albo koperek zostaną między zębami.
Między sobą.
Macie łychę? To ja chcę spróbować.
Mamy.
No dobrze, jasienianki. Jasienianki były dzisiaj ze mną, jasienianki są z wami, a my próbujemy naszej zupy. Słuchajcie, no z makaronem. Trochę inaczej.
Tak, troszkę inaczej, ale dobra.
Świetny makaron. Pyszna, absolutnie. Spróbujcie ją zrobić, bo naprawdę warto. I jak widać, udowodniliśmy, że nasze gospodynie wiedzą lepiej. Dziękujemy. Smacznego.
Wiem.
Sponsorem strategicznym programu jest KGHM. Sponsorami programu Gospodyni Wie Najlepiej są Lubella, Tauron, Kaufland, Anwil SA, producent nawozów azotowych Canvil S, Canvil MG oraz Anvistar oraz Baziółka. Partnerami programu są Tefal oraz Poczta Polska.